Cześć, siemaneczko wszystkim ludzie, z tej strony oczywiście Swiatek. Dziś jesteśmy w grze FIFA 14. Niestety nie mam połączenia z serwerami EA, próbowałem prawie cały dzień, nawet z Asherem próbowaliśmy. Ale niestety się nie da, dlatego zacząłem grać w FIFA, ale tak o karierę zawodnika. To jesteśmy my, ja. I zaczynamy, prawda? Borussia Dortmund podaje swoje meczy przeciwko FC Augsburg zostaje pierwszy mecz rozegrany. George Tat, ktoś tam napisał do mnie, ale czekaj, czekaj, zobaczę. Ja wiem, że to starać tylko zadać sobie karierze w klubie Borussii Dortmund. No. Cele. No, spoko. 66 ocena ogólna. Robert Lewandowski zdobyty przez klub Real Madryt, czyli my będziemy mieli chyba największą okazję wystąpić w... Ktoś mnie chce wypożyczyć. A kto chce mnie wypożyczyć? To mnie zaś wypierdalają? Boże, a kto mnie chce wypożyczyć? Nie, nie, spokojnie. Najpierw zagramy se parę, no może cały sezon w Bundeslidze, potem mogą mnie wypierdolić do innego składu. Dobra, tak. Signal Iduna Park, w bramce Baumann, prawa obrońca Krauskreuz, Sokratis, Sar, Schmelzer, Hirsch, Bender, Kubuś, Marco Reus, Mkhitaryan, no i my jako napastnik. Dobra. Nie widzę tego zadania.
Teraz to przejdziemy. Dobra. Borussia to kontra VRL.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski. Miło mi również powitać na stanowisku komentatorskim
Oj, czekajcie, czekajcie. Ustawienia. No. Tutaj też dodam sobie, jakbym chciał grać bramkarzem, to też tak zrobię. Dobra.
Włodzimierza Szaranowicza.
Witam Państwa i zapraszam na wspaniałe widowisko.
I możemy zaczynać.
Kluczowe pytanie, Włodek. Jak widzisz szansę Borussii?
Kibicom tej drużyny marzy się Puchar Mistrzów, ale czy ich ulubieńcy są w odpowiedniej formie?
No, Kubuś.
Ten mecz przygotowujący do sezonu wszystko nam wyjaśni.
Strzelek!
Szansa! I nie ma gola.
Próbował uderzać gorszą nogą, ale jak widać nieskutecznie.
Niestety ja tam sobie tam nie pomogłem. Z wypuszczeniem go.
Ładnie wymieniają podanie.
A oni tutaj gdzieś kombinują. Mario Gappas. Ja będę się tu utrzymywał.
Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Oliver Kirch.
Kirsch. Szpakowski, dobrze to wypowiadaj. To jest Oliver Kirsch. Kirsch. Gra jak kościół.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Aj, źle, źle, kto tam był? Kubuś, miałeś ją zostawić.
Czy to wykorzysta? To jest szansa, ależ wyciągnął tę piłkę.
Julian Carlos. Juan Carlos.
Jestem pod wrażeniem, jak on to zrobił.
Widać, że oni, widać, że ich klub gra na krótko.
No, pokazał teraz, że jest ostoją linii obronnej swojego zespołu. Brawa za to wybicie. Uczej.
Będę musiał też muszę patrzeć na tą, na mapkę.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
Jestem na spalonym, jestem na spalonym.
Nie mogli się spodziewać innego potraktowania. Gwizdy kibiców po zagraniu do bramkarza.
Dobra, morda Szpakowski, bo tak jesteś gówna, a Borussia jest mistrzem.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Zrobię tak, żeby było celnie. Teraz piękne podanie.
Już blisko pola karnego.
Brawo, zdecydowanie, świetnie wybił tę piłkę.
Mogło być piękne podanie. Mamy rzut z autu.
Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni.
Mamy wyrzut z autu. Jakiś umpa tupa.
Esposito.
Esposito. Marco Roy!
Czy to wykorzysta?
Roy!
Strzela!
Rożny.
No, zobaczymy. Trener daje szansę pokazać mu się na boisku.
Ale też ważne, jak się zaprezentuje.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
Aj, aj.
Esposito.
Widać, że z ciężkim rywalem ta drużyna.
Prawie, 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 ale nie opanował piłki.
Mamy rzut z autu.
Nie poradził sobie teraz z obrońcą i w efekcie jest poza linią.
Ponowny.
Jakub Błaszczykowski. No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Coś ty zapierdolił. Chciałeś tak samo jak ten? Jak Van Persie? Na Mistrzostwach Świata?
Odzyskali piłkę w środku pola. Ucze.
Długo po prostu tutaj nie zagoszczę przy takiej grze. Ale naprawdę FIFA takie teraz ostatnio grałem. Tydzień temu.
Jakub Błaszczykowski. Nieporozumienie i strata piłki.
Muszę się cofnąć chyba. Weźcie mu kurwa, zabierzcie tylko, bo...
Blisko pole karne, może strzelać.
Jak? Dobrze, dobrze, dobrze.
A udało mu się odebrać piłkę.
No nie dobrze. Dobrze jest. Mamy, zobaczcie, rzut z autu.
Oliver Kirch. Esposito. Okazja!
Gdzieś tam poszedł. Hop.
Spalony.
Kto to był? Marco?
Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
O.
Marco Reus. Świetny odbiór.
Mocniej masz mi to podawać. Patrzcie, kurwa, ludzie, gdzie jest, tak.
Idealny przechwyt na połowie. Czy to uderzenie? Niesamowite.
No.
Obronił.
Tak się strzela.
Piłka poza linią końcową i rzut rożny. No, w panice wybijał obrońca tę piłkę. Jest okazja. No i powstrzymał akcję. No, wyraźnie na czas teraz do bramkarza. To się nie podoba. Reus.
Piękne wypuszczenie, ale jest szybciej był przeciwnik. Zawodnik drużyny przeciwnej.
Ależ niesamowity atak obrońcy. Ducze.
No a w końcu możemy wejść kiedyś do...
Ma możliwość odegrania.
W ogóle zawsze chciałem grać z Elką na piersi. Tak, ale może w końcu uda mi się być w Legii.
Prawie, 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 ale nie opanował piłki. Esposito.
Mieć na pewno, ale teraz mi zablokował.
No, nie mogą się przebić.
Oddaj to piłkę. Jestem debilem. Nie ufajcie swojemu zawodnikowi nowemu.
Faul, jak zareaguje arbiter? Podyktuje rzut wolny z pewnością, ale czy nie sięgnie po kartkę?
Ej, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
To był dobry strzał, ale jeszcze lepsza była obrona bramkarza.
Ja widzę, że bramkarz ma ochotę na poważną rozmowę z obrońcami. Tym razem zaspali, więc jaki...
Zagranie głową. Znakomicie, brawo! Znów piłka poza boiskiem i znów rzut rożny. Przed nami statystyka dotycząca strzałów na bramkę. Sven Bender!
Fajka.
Sędzia dopatrzył się zagrania ręką. Mówi się o tym graczu, że może być wkrótce wypożyczony.
Podobno otrzymał ofertę i ją rozważa, ale czy tak jest w istocie, przekonamy się w najbliższym czasie.
Mówią o mnie, panie panowie. W końcu mówią o mnie. Zrównoważony. No, Klopp jednak jest wkurzony.
Po pierwszej części remis bezbramkowy. Do przerwy wynik remisowy, choć jedna z drużyn miała więcej z gry.
Tyle, że nie liczą się okazje, a strzelone bramki.
Dominacja pełna na strzałach.
Mamy zmianę. Trener próbuje czegoś nowego w nadziei, że obejmie prowadzenie.
Kanie wchodzi za Lajba.
Zaczyna się druga połowa.
Hop.
Próbował, ale stracił piłkę. Sven Bender. Czy to wykorzysta?
Show!
Zdecydował się na strzał. Włodek, zgodzisz się, to jest debiut marzeń.
Tak, bramka na dodatek, widać, że trener jest z niego zadowolony.
A od kogo też, a teraz wiecie, od czyjej akcji to się wszystko zaczęło? No od mojej akcji. Podanie do Bendera, Bender do Mkhitarjana na wejście, no i prowadzimy 1-0.
No, do drugiej połowy przyszło nam poczekać, żeby zobaczyć bramkę w tym meczu.
Teraz musimy...
Jakub Błaszczykowski.
O Jezu. Kubuś, na tempo.
No, z tego miejsca można strzelać. Wow, jeden, drugi, trzeci, ależ dribbling.
No chciałem wejść na tempo, ale... Mogli mi podejść na tempo, ale... Niestety nie podali mi na tempo. Czekajcie, bo to jest pina jakiś.
Ma czas, żeby dośrodkować. Efektowna obrona i to przy linii bocznej boiska. Esposito szykuje się do dośrodkowania.
No chciałem wrzucić, ale zostałem zablokowany.
Nie wyszła mu ta centra, skuteczna interwencja obrony.
Jest.
Mario Gaspar.
Aj, spalony.
Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
Gündogan wchodzi za Olivera Kircha.
No, będzie zmiana.
Ja się naprawdę boję, że nasz zawodnik nie jest
Jakub Błaszczykowski. Czy to wykorzysta? Uderza!
No, finezyjny, techniczny strzał, ale obronił bramkarz.
Broni! Niewielu potrafiłoby obronić ten atomowy strzał. I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego.
Bruno wchodzi za Manu Tuawa.
Czas ucieka nieubłaganie, druga połowa, słuszna decyzja trenera.
Tu.
Wprowadza jednego nowego gracza. Może on dobrze uderzył głową.
Karny!
Sędzia się nie zawahał, pokazuje na 11 metr od bramki rzut karny.
Ej, ja chcę strzelać. Marco Reus. Gol 2-0.
Umieszcza piłkę w siatce.
Z zimną krwią wykorzystuje ten rzut karny.
Przy powtórce mogę powiedzieć jedno. Tak się wykonuje jedenastkę.
Muszę powiedzieć Jurgenowi, że ja chcę strzelać 11.
Czasem po twarzy zawodnika widać, że może nie strzelić karnego. On od początku wyglądał mi na takiego, który trafi.
Odzyskali piłkę w środku pola. Błaszczykowski.
KA! Ej no panie sędzio, no to był faul.
Esposito. Przechwycili przeciwnicy. Ucze.
No nie dostał też kartki, bo...
Ilkay Gündogan.
Kurwa, źle sobie przyjąłem.
Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Sędzia pokazuje kontynuację gry.
No Lewandowski nie gra już w Borussii, został wykupiony przez Real. No i teraz moja okazja jest taka, że ja to mogę wykorzystać, tak?
Marco Reus. Szansa na kontratak. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Jest okazja! Brawo za to wejście. Wykazał się teraz sporym opanowaniem. Zablokowane dośrodkowanie przez obrońcę.
Przywitaj się!
Dzień dobry.
No, Asior wszedł.
Hehe.
Dobra.
Gdzie jesteś?
Ja?
No.
Na Signal Iduna Park.
Mhm.
No podaj, żeż tu chcę! Dobrze. Kurwa. No widzicie ludzie, no tak się gra właśnie z Borussią. No nie ufają jeszcze swojemu zawodnikowi, ale to się zmieni zaraz. Ty to wpierdalasz, kurwa.
Sorry, ale lizaka wciągam.
O jest. Patrzcie, jaki Żyd ze mną się nie podzieli, nie?
Było iść ze mną.
Ja nie mam czasu.
No właśnie, to nie zostaniesz. A jeszcze mam Brawo Sport.
Patrzcie, patrz. Dribbling, dribbling.
O kurde.
Asysta będzie. Dobra. Tego nie było. Kto? Sahid za Bendera. I Dos Santos za Uś. Nie umie czytać tych. O, ale Asior umie czytać hiszpańskie nazwiska.
Hmm?
No, bo on jest z Hiszpanii, więc...
Ale co? No ja jestem z Hiszpanii, mieszkam w Maladze.
Kurwa, jak jutro?
Tak.
No na pewno. Wiesz, do ciebie jutro wbijam. Znaczy pojutrze. No jutro.
A skąd wiesz?
A dobrze wiem.
Nie masz prawa.
Ja <laughs> wiesz co ja mam? Ja mam zawsze prawo.
Wiesz co, ja zabieram twoją zbroję.
Czemu moją? A do wiesz co.
A i do lawy ją wrzucę.
Wal się, kurwa.
Wrzucę hełm, spodnie i buty.
Ty, Szpakowski, ej, Szpakowski pierdoli, że jesteś wielką gwiazdą, nie?
No ja jestem wielką gwiazdą.
Aha.
Ludzie, ja zaraz dla was nagrywam maraton oczywiście.
Maraton, a wieczorem kurwa live ze mną. Pykniemy fifkę.
No.
Jak serwery EA będą działać.
No, ja z GTA będę robił.
Właśnie, moje GTA.
Co?
Co tam? Kto tam idzie? Czekajcie. Ja.
Oczywiście z Świadkiem będę nagrywał.
No niestety w 89 minucie Jurgen Klopp nie zmienił za Dusza. Symuluj tak.
Siemaneczko, mam wszystkim z tej strony Asior, dzisiaj ze mną Swiatek.
Yo.
I nie nagrywam. Hehe, troll.
Tak. Dobra, przebiegnijcie 3200 metrów, wytrzymałość plus 1, no. Ogólna cena 67, wszystko dobrze. Dalej. Dobra. Teraz mecz będzie chyba z Malagą. Dobra, ja się z wami żegnam, cześć, na razie i pa pa.
Cześć!